Ale nie znikasz z show biznesu kompletnie.
A nie wiem, a nie wiem, nie mam pojęcia. Ja odchodząc z Dzień Dobry T V N powiedziałem, że ja z show biznesem mogę mieć romans.
Filipie, smutny dzień, bo żegnasz się z piękną przygodą.
W ogóle nie smutny.
O, dlaczego?
Bo dlaczego smutny? Bo takie są zasady programu, bo ja wiem, wiesz, jak ja bym spieprzył ten taniec, to bym powiedział, okej, to jest rzeczywiście smutne, bo nie dałem rady, bo coś poszło nie tak i to jest efekt tego, nie? A ja wiem, że dzisiaj dałem z siebie dwieście procent. Ja wiem, że ja byłem precyzyjny w punkt, w każde uderzenie w takt, yy, I'm still standing. W związku z tym dla mnie super.
Też powiem, widziałem wszystkie twoje trzy tańce mhm. i ten był naprawdę najlepszy. Ja jestem zdziwiony, że się żegnacie, naprawdę.
Ta, ale takie jest życie, nic w życiu nie planuj. Nie ma wczoraj, bo możesz dotknąć wczoraj? Nie, to było wczoraj, nie da się tego dotknąć. Jutro możesz dotknąć? Nie, jest tylko dzisiaj. A dzisiaj ja jestem szczęśliwy, bo od dwóch lat pracowałem nad moim biznesem, włożyłem w to bardzo dużo czasu i pieniędzy i on rusza trzeciego kwietnia, więc jestem na chwileczkę przed grand openingiem mojego kebaba. Kebab Kreuzberg e, rusza obok Arkadii e, w Warszawie i dla mnie to jest bardzo ważny moment w życiu, bo ja przechodzę od show biznesu do biznesu takiego na poważnie. Ja chcę, żeby to była bardzo duża sieć franczyzowa nad tym smakiem z Berlina Zachodniego, Zachodniego, kiedy mój ojciec tapetował ściany w Berlinie Zachodnim w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Zabrał mnie tam na kebaba i ja już nigdy potem czegoś takiego nie próbowałem. I naprawdę odtworzenie tego, znalezienie tych ludzi z tamtych czasów, tamtych Turków, e, sprowadzenie ich do Warszawy, żeby to wszystko zagrało, to było naprawdę bardzo duże osiągnięcie, to się udało, ruszamy i teraz mogę się na tym skupić. I to jest super.
Ale nie znikasz z show biznesu kompletnie.
A nie wiem, a nie wiem, nie mam pojęcia. Ja odchodząc z Dzień Dobry T V N powiedziałem, że ja z show biznesem mogę mieć romans wtedy, kiedy chcę mieć romans. Natomiast yy, core biznesowy, taki, który zapewnia ci przyszłość, taki, który yy, sprawia, że stoisz yy, bezpiecznie na dwóch nogach, nie może zależeć od show biznesu, bo dzieją się takie rzeczy właśnie jak w Tańcu z Gwiazdami, że nigdy nie wiesz, kiedy gaśnie dla ciebie światło. A to nie może być zgaśnięcie światła sensu largo, tylko sensu stricte tu i teraz.
A za czym będziesz tęsknił z tym programem?
E, za rutyną.
Za tymi cateringami pewnie.
Za tymi treningami, bo to wiesz, to było tak, że to było codziennie, od poniedziałku do poniedziałku, cały tydzień, po pięć sześć godzin treningu, bo mój skill taneczny jest zerowy, nul. Ja nie umiem i dalej nie umiem tańczyć. Natomiast musiałem brak talentu nadrobić ciężką pracą, a to jest coś, co ja uwielbiam, bo jestem bardzo ambitny i uwielbiam wchodzić na kolejne szczyty. I to był taki szczyt.
Czy Hania wszczepiła w tobie taką miłość do tańca? Będziesz kontynuował?
Szczerze, moim teraz największym marzeniem jest pojechanie do Buenos na taki profesjonalny kurs tanga, bo ze wszystkich stylów tanecznych, jakie przetańczyliśmy, dla mnie e, tango było naj. Jestem duży, ciężki, poruszam się trochę kwadratowo, a takie jest właśnie tango i, i chciałbym, żeby, żeby to tango zostało ze mną.
A czy masz jakiegoś faworyta teraz? Już chyba możesz śmiało powiedzieć, komu kibicujesz najbardziej w tej edycji.
A, no słuchaj, jeśli powiem inaczej, to Hania mnie zabije. Jackowi oczywiście. <laughs>
Ja zapytam jeszcze, kilka tygodni temu smutna rzecz, okradziono cię, jak ta sprawa? Czy policja ją bada, czy znaleziono sprawcę?
E, nie znaleziono sprawcy i ten sprawca się pewnie nigdy nie odnajdzie. Takie jest życie i to jest znowu, to jest to, co powiedziałem o kontinuum czasowym. Nie ma wczoraj, nie ma jutro, jest tylko dzisiaj i nie ma rzeczy.
Rzeczy to jest coś, co możesz mieć, czego możesz nie mieć, ale nigdy to nie może zmienić tego, kim jesteś. I ja mam takie podejście. Okej, ja sobie to tłumaczę tak. Może rzeczywiście ktoś miał gorszy start w życiu, może to mu było potrzebne, żeby zapewnić, nie wiem, pożywienie dla swojego dziecka. Być może, nie wiem. Tak staram sobie to, wiesz, pozytywnie przerobić. Trudno.